Dzień dobry Państwu. Dziś z cmentarza z Olszowej i z tej części środkowej, gdzie są groby żołnierzy z I wojny światowej. Jest także tablica upamiętniająca poległych, tych, którzy zginęli daleko od rodzin w latach 39-45. To jest dzisiejsza moja wypowiedź jest takim pokłosiem mojej wizyty tutaj na niezbyt odległym grobie, gdzie słyszałem takie rozmowy osób przechodzących obok tego miejsca, bardzo negatywnych, które myślę, że wynikają też trochę z niewiedzy, bo jest to miejsce pochówku żołnierzy z I wojny światowej, a słyszałem takie, no z pieniędzy gminy, za nasze podatki remontują. Proszę Państwa, remontowaliśmy i dbamy o cmentarz, w tej chwili nie możemy jeździć na Ukrainie, ale także wokół siebie widzimy te groby, które są i o których trzeba pamiętać. A co najważniejsze, pojawiły się dwa projekty. Jeden z Interregu Polska-Czechy, którego dostaliśmy pieniądze, i drugie dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I chcieliśmy wykorzystać te dwie dotacje i projekt, który mieliśmy zrobiony na tą okoliczność. I remontujemy nie ze wszystkich pieniędzy podatkowych, dokładamy do tego projektu, ale myślę, że warto pamiętać także o tych, którzy gdzieś tam kiedyś, jeszcze kiedy Strzegom nie był polskim Strzegomiem, także tu zginęli. Jest to miejsce od wojny w jakiś sposób pielęgnowane. Teraz udało nam się załatwić dotację, dlatego też takie zdarzenie ma tu miejsce. Nie ma w tej chwili jeszcze nagrobków, które zostały oddane do czyszczenia. Też w ramach tych środków zewnętrznych, które dostaliśmy. Myślę, że warto pamiętać o każdej mogile. Mamy jeszcze takie cmentarze też obok siebie. Jeździmy na Ukrainę, czyścimy pomniki, sprzątamy cmentarze, ale wokół siebie też musimy pamiętać o innych. To taka kwestia informacyjna, żeby dotarła także, że bardzo dużo pieniędzy pozyskaliśmy na ten cel i dlatego ta inwestycja, która ku pamięci wszystkich, którzy gdzieś są pochowani, ale także i na tym cmentarzu.
Także duża inwestycja na cmentarzu przy ulicy Olszowej, bo jak często wspominałem, trochę wstydziłem się przychodzić na pogrzeby ze względu na stan techniczny, w jakim mieliśmy zarówno kaplicę tą dużą, jak i tą mniejszą. Z rządowego programu inwestycji lokalnych przeznaczyliśmy pieniądze na remont kaplicy od dachu po wnętrze i także tej małej kaplicy, toalety, tak by te pochówki były godne, żebym nie wstydził się tu przychodzić jako gospodarz, tylko żeby to miejsce wyglądało godnie. Dlatego też utrudnienia, które są związane z tematem pochówków, bo msze i uroczystości odbywają się w kościele Świętej Jadwigi, ale miejsce bardzo godne. Za udostępnienie tego miejsca dziękuję serdecznie księdzu prałatowi, proboszczowi parafii Świętego Piotra i Pawła. Serdeczne podziękowania, bo to także godne miejsce do tych ostatnich chwil pożegnania. Musimy troszeczkę poczekać. Remont, jak Państwo widzicie, trwa i myślę, że no, będzie o wiele lepiej, zdecydowanie lepiej niż było.